Wszystkich serdecznie pozdrawiamy, wszystkich naszych przyjaciół, naszych współbraci. Chcemy się podzielić tym naszym doświadczeniem, bo to nie jest nasza prywatna sprawa, to jest sprawa Boża, sprawa naszego powołania, które nam Pan polecił zrealizować tam na tym kontynencie afrykańskim. Mnie nazywają ojciec Józef Trybała, a to jest mój bliźniak i ojciec Eliasz.
Eliasz Trybała.
Urodzony w tym samym roku co ja, z tym, że pojechał na misję 3 lata wcześniej, czyli pojechałeś w którym roku?
W 71.
A ja w 74. 3 lata zanim pojechałem. No i tak jesteśmy na misjach razem, już można policzyć od 71 do dzisiaj, to już prawie 50 lat na przyszły rok będzie 50-lecie naszej misji. Większą część życia jak dotychczas tam spędziłem w Afryce. Także już się czuję jedną nogą tu, jedną nogą tam. I oczywiście tam jest inna kultura, inny język, no ale jest ci sami bracia w wierze.
Zaczęło się w Burundi w 1971 roku. Ja wyjechałem, ja ojciec Eliasz, razem z grupą naszych współbraci z Polski, było nas 11. Wyjechaliśmy do Afryki przez Francję, przez Paryż, uczyliśmy się tam francuskiego i potem stamtąd już polecieliśmy przez Rzym jeszcze. Byliśmy przyjęci przez Ojca Świętego Pawła VI. Z Rzymu do Entebbe najpierw. Była tam przesiadka z samolotu w Entebbe, to jest w Ugandzie. Stamtąd takim już mniejszym samolotem do Bujumbura, do stolicy Burundi przylecieliśmy. Ja, nasi ojcowie. Było nas właśnie 11. Dwóch braci, nie kapłanów i reszta to kapłani byli. Pierwsza placówka to była Mpinga. Mpinga to się nazywa parafia. Tam z ojcami białymi byliśmy najpierw na jakimś rok stażu, żeby się wchodzić, język poznawać lepiej i kulturę, i język. Potem powstała parafia Musongati.
W pewnym momencie, w 1985 roku, kiedy byliśmy w Burundi, prezydent Bagaza wszystkich misjonarzy wyrzucił. Musieliśmy opuścić Burundi. I ten czas przyjechaliśmy do Rwandy, sąsiedni kraj. Ludzie ci sami, można powiedzieć, ta sama grupa etniczna, tylko język Kinyarwanda. I tam tak, tylko tak polski i słowacki w nim jest podobny.
Podobny do Kirundi, ale trochę jednak różny.
I tam mamy teraz dom formacyjny, czyli nowicjat, postulat i tak samo parafia. Dlatego tam mamy w Rwanda mamy te dwa domy.
Nasz dom rekolekcyjny, jednocześnie formacyjny dla naszych kandydatów W Butare i potem Gahunga, to jest na północy, przy granicy z Ugandą, parafia Gahunga, tak, tam mamy parafię.
W Butare.
Tam.
Także aktualnie jest i w Burundi, i w Rwanda. To są dwa sąsiednie kraje, dawne kolonia belgijska. Mamy tam już powołania miejscowe, braci czarnych, którzy już tam przejmują pracę. Język oficjalny to jest francuski, ale na co dzień to się używa tamtejszego języka, Kirundi, a w Rwandzie Kinyarwanda.
Możecie pozdrowić. Bwakeye, bwakeye mugenzi wanje. <laughs>
Bwakeye, dzień dobry.
Genau. N'amakuru, n'amakuru.
Makuru.
Czyli Co nowego?
Co słychać?
N'amahoro, n'amahoro. Często nasi misjonarze mówią, co nowego? Mama horo. <laughs> Przekręcaj po prostu. Amahoro to znaczy pokój.
Pozdrawiamy wszystkich rodzinę i przyjaciół misji, Ci, którzy pamiętają misję, wspierają misję.
tak?
To jest potrzebne, bo tam już ten kościół staje się no już bardziej samodzielny, ale wiadomo, bo bieda jest wielka.
Dziękujemy za wasze sympatię, za miłość, za dobroć, za pomoc. To jest nasze wspólne dzieło. A Pan Bóg sam nas kiedyś tam nam da, tutaj daje nam zaliczkę, czyli takie pomocy duchowej, radość i czasem i krzyż też potrzebny, bo bez tego to <laughs> nie ma Ewangelii. Ale tam liczymy na tą wypłatę już całkowitą w niebie. Dziękuję tak Panu wszystkim. No, Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać. Szczęść Boże.